Dziś pierwszy raz gram w Grow a Garden. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi w tej grze. Znaczy, no wiem, że chodzi tutaj o... No wiecie... Znaczy wiem, że tutaj trzeba sadzić różne rośliny, owoce. W sumie to nie wiem, czy owoce. No po prostu coś trzeba sadzić. Ja serio nie wiem, pierwszy raz w to gram. A tutaj... Here. Yy, dobra. O. Mm. Kupuję. Yy. Aha, i mam zasadzić. Dobra. Ty, tylko gdzie? A, tutaj trzeba... Y... A dobra. Y... Y... Nie rozumiem. O, dobra, zasadziłem chyba. Mówię chyba, bo nie mam bladego pojęcia. Dobra, to mam dziesięć dolarów. To jeszcze może kupię. Dobra, kupuję. O, już coś jest. A, i tutaj się sprzedaje. Dobra, to, to już, już chyba rozumiem. Dobra, mam już czterdzieści. Yy, to teraz kupię sobie jeszcze takich cztery, ale szkoda, że... A, czek a czekajcie, czekajcie, jeszcze yy, może już urosło, to yy, sprzedam i będę miał, yy, i będę miał wtedy jeszcze osiemdziesiąt. Już wtedy będę miał. To będzie mnie stać na te droższe. Dobra, to pokazuję mu to. Dobra, sprzedał. I teraz kupię sobie te. Dobra. Fajnie, fajnie. Czyli mamy truskawkę teraz. I mam nadzieję, że będzie z tego dużo hajsu. Aha, i teraz mam to chyba zebrać, czy co? A nie, to są chyba na razie krza- krzaki. I tu chyba muszę poczekać. Kurde, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. O, coś tam jest. A bo to chyba rośnie.
No ta, to rośnie. Fajne. Dobra, widzowie, przeszłam na inny serwer, bo coś mi e, wywaliło. No słabo, no słabo. No słuchajcie, właśnie spotkałem widza i chce mi coś dać. O, akcept. O, co on mi dał? O, jaki pet! Jaki zarąbisty. I jeszcze coś. Co to jest? Dzięki, dzięki. Kurde. Dzięki. O, ktoś jeszcze mi da? Nie, ty, co to jest? Jak fajnie. Dobra, to sobie zasadzę. A nie, to już jest... Ta... Aha, dobra, to już jest... A, dobra, dobra. Ile? Przed chwilą nie miałem nawet stu, a teraz mam, kurde, trzysta trzydzieści pięć tysięcy. Jeszcze mi chce coś dać. Co tutaj się dzieje, ludzie? Ja... Co... Co tutaj się dzieje? To jest... Tu osa. A, tu mam dać tą osę. Dobra. A, i, i co ona będzie robić? Nie wiem. Okej, dobra, ale fajnie. Nie no, pozdrawiam cię, Kamiliksek. Tutaj sobie kupię jakieś rośliny fajne do zasadzania. Aha. No, aha, dobra, dobra. Yy. Dobra, co by sobie tutaj kupić? Co by kupić? Aha, dobra. Yy, ja sobie kupię tak... Nie, te, tego nie można. O, to sobie kupię. To są... Y... A nie, toma tomato. Czy, tomato czy tomato? Nie no, tomato chyba, czyli ziemniaki. A, bo ta osa to jest pet, czyli on pewnie y, coś robi. Ale te truskawki szybko rosną. O, tutaj już coś rośnie, rośnie, rośnie. Ło, co on robi? On podlewa. O, coś tutaj jest. O, to są pomidory. Pom Czekaj, tomato to są pomidory? Dobra. Y...
No, no zbytnio nie umiem angielskiego. A to łopata do czego? Co ona robi? Dobra, teraz mogę sobie te truskawki wziąć. Tylko czekaj, o. Dobra, kupię sobie jakieś nasionka. O, tutaj jest takie nasionko. O, te... Ach, to wyprzedane. Wyprzedane, wyprzedane, no. Znaczy, nie wiem, czy wyprzedane, ale no... Po prostu nie można kupić. O, tutaj. Popcorn. Znaczy nie, jaki popcorn ja? Eee, nie popcorn, tylko... Yy, ta, kukurydza. Dobra, jeszcze jakieś nasionka. Tylko widzę, że tutaj są wyprzedane, ale tutaj jest takie ciekawe. Tylko, no, no nie będzie jakoś dużo dawać. Chciałbym jakieś takie dobre kupić. Tylko one po pierwsze by były drogie, ale w sumie to pewnie by było mnie stać dlatego, bo no trochę tych pieniędzy mam. Yy, no ale są wyprzedane, kurde. Siema.
Um, what the Sigma?
Siema. Dasz jakąś sadzonkę? Nie da się. Kurde, słabo. A peta?
Feta, feta, feta. Feta jak ta teta.
Dobra, wschodzi słońce, jak się nie mylę. I tym akcentem zakończymy ten odcinek. Nara.